Ale serio jednego nie ma?
Ile jest?
No mnie nie ma.
No to dawać, wyjdźcie z tego.
Nie, no to grajcie, ja przyjdę na next po prostu.
Gdzie z tymi kluczami?
To ja na next przyjdę gierkę jak coś.
Ty. Kurwa, nawet... Ja pierdolę, oni nie mogą być razem. To nawet nie ma co tasków robić, oni tu wszystkich wykoszą w pizdu. Patrz to. Dwa trupy leżą. Nikt kurwa nie przyjdzie prądu zrobić. Nikt. Co ja wiedziałem. Bo to tylko kurwa ja mogę przyjść. Chuje do szczania. Pa dobrego jak kołuje. Chuj. Najgorszy. Wietes. Pa. Pa to. To już jest po zawodach, a ja wiem, że oni jak są w dwójkę, to to jest G G. To jest dwieście I Q. On nie zobaczy trupa, patrz. Nie widział.
O kurwa, jaki deathmatch.
Ja wiedziałem, że tak będzie. To nawet tasków nie robię. Jak oni są, to...
Ogólnie to ciało, gdzie znalazłem, to było przy wyjściu od razu z tej jakby naszej rakiety startowej, nie?
Jak jest Mergani dobry, to się nie opłaca.
Z tego respa.
W sensie, tak jak wychodzi z respa, tak?
Tak, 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 tak.
To się nawet nie opłaca tasków robić.
Kurwa, nie wiem, w ogóle czemu tyle światło było zgaszone?
Nie, biegłem
Ja jestem w specimenie.
Kurwa, nas pokasowali.
Mhm, robiłem lunetkę.
I ktoś, zanim poszłam do specimena, ktoś ze mną robił e, ten, planety.
Ja.
Chyba Hols, ale nie jestem pewna.
Ja, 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 no, ja planet tam robiłem w, przy, przy tym laboratorium, no.
No.
Dyszka będzie, no.
Kto się nie odzywa?
Kasiek będzie
A
Kuba.
dyszka.
Paulina?
Dyszka, dyszka.
Paulina, tak?
Kuba.
No, ja.
Ja, ja mówiłem, ja robiłem lunetkę i biegłem teraz.
A, ty mówiłaś, okej. Nie no, ja strzelałem meteoryty teraz.
Po lewej spotkałem Holsa na ciele.
Ej, słuchajcie, jesteście w
Mm.
Ale możliwe, że szukał po prostu tego, co zrobiłem, więc nie oskarżyć.
stanie dobić nam parę lajków na,
To
Tak się chciałem
na
ile jest
rozejrzeć, ale światło było zgaszone.
Instagramie?
impostorów?
Na firmie?
Ej, to ile może być? Jeszcze mogą być dwóch impostorów?
Tak, jak
No oczywiście.
No tak, oczywiście, że tak, bo to jest pierwszy vote.
teraz nie wyrzucimy impostora, to przegraliśmy.
Kurwa, no i tak człowiek...
Ulala, to ja bym obstawiała. Hmm.
Kogoś trzeba wyrzucić na pewno teraz.
No musimy, no. No. Czekaj, tak. Paulina była w specimenie, tak?
Dziękuję.
Tak, ja jestem w specimenie.
Kto był z kimś cały czas?
Monika?
Kuźwa, zatrzasnęłam w windzie, która bzz, robi e, po prawej stronie u góry.
Dziękuję bardzo za pieniążek.
Ja nie wiedziałam, jak wyjść.
Prawej
Słuchajcie, tu zaraz
Biegał ktoś,
góry.
startujemy na, na iOSie.
ktoś cały czas z kimś po prostu, bo to wykluczyło prawdopodobnie.
Możecie, możecie, możecie to followka zostawić?
No ja się w sumie z Holsem widziałam i byłam
Ja wam tu wrzucę.
Chwilę.
zamknięta, ale nie wiem, gdzie on poszedł.
No kurczę, to...
Tu follow, jakbym prosił. Nie, nie, I M L tu.
Zamknięcie się w windzie. Nie wiem.
Na Monday Games. Followka bym poprosił.
Podejrzane, co? Jak się zamknęła w windzie.
No.
O, jaka ja podejrzana, nie.
Bo dziesięć koła musimy mieć.
dziesięć koła musimy mieć.
Gold stał na ciele, ale Paulina mówi, że z nim była, więc prawdopodobnie
ciężka w chuj sytuacja jest szczerze.
Więc jakby ktoś miał sekundkę, to bardzo dziękuję, bo no musimy to
zginęła.
No dobra, musimy coś zrobić, no.
dobić. Dziękuję.
Dalej, bo jest dziesięć sekund.
Bo to bardzo zależy mi na tym. Bo iOS-a robimy, no gra mnie kosztowała kupę pieniędzy,
Nie wiem, ja głosuję na Monikę.
No i na kogo zagłosowałeś?
kurwa, nie? I, i, i fajnie
Ja na Monikę głosuję.
Ja na dobrego.
było, jakby ona wypaliła, nie?
Dla dobrego.
Aha, to nieźle.
Dziękuję, Miśki, dziękuję.
Zaklinowałam się w windzie, to ja na pewno.
Kocham was. Kto wyleciał?
G G? Czy nie?
To szybka gierka.
O kurwa, co to był za
G G, no to co?
Jak ja was zobaczyłem, was dwóch, mówię, dobra, ja nawet już tasków nie robiłem.
deathmatch jebany? Dobra, deathmatch.
Dead, deathmatch.
Szybka ta gierka, no.
Dawaj, brunet.
Jestem, jestem.
Ja byłem prze... Ja tylko zobaczyłem Kuba i dobry, mówię, chuj z tym, tasków nie robię, tylko trzeba chwilę poczekać.
Jak który raz? Trzeci dzisiaj jesteśmy?
Weź, bo trolujecie już.
To jest złe połączenie, kurwa. Dwóch kłamców jebanych.
Wszyscy są? <laughs> Startuję.
Jesteście do bana. Dobry, jesteś podejrzany, będę cię teraz cały czas podrze- podejrzewać.
Nie, nie mów tak.
Tak.
Kurwa, crewmate. Ile razy byłem impostorem? Z dwa?
Jesteś bakłażanem.
Ty mam. Ej, z dwa razy może? Karolcia, echo. Miley Bietes, dobra. Ty, co ja mam tu? Rakietę. Co ja muszę znaleźć? Czekaj, bo kurwa szukam czegoś. Task completed i z Moniką go robiłem. Idzie tu Monika, bo chcę się zeskanować. Dwa razy, no to tylko dwa razy byłem impostorem, to chuj. Dziękuję, dziękuję, bo naprawdę... Monikę widzę. Ma na ciulnie, czy nie? Mało mam tych tasków. Ty naprawdę mało. Ej, ale gdzie ona jest? Ty.
Ja pierdolę, ile killi znowu.
O kurwa mać.
Najgorsze to, że Mergani dobry są. Monika to nie była na pewno, bo ona w szoku.
<laughs>
To mogę przyznać.
Zam- Poczekałeś na mnie i zamknąłeś mnie znowu w tym bzi, bzi, tej windzie.
To jest dekontaminacja, downie.
Ja! Syczało na mnie.
Ej, kto, pa kto Paulinę zajebał, to jest admin chyba.
A gdzie ciało Szymon jest?
Bo ja ty, musiałem trzy razy stół dookoła przejść, zanim, zanim znalazłem ciało, bo ono było w rogu.
Czy, w sensie to jest tam, gdzie się wychodzi z dołu, z tego specimen roomu, tak?
No tam, gdzie zabiłeś.
Czy gdzie? Ja nie zabiłem, jestem czysty jak łza.
Przecież jesteś taki czysty jak łza.
Tak, to kurwa nawet nikogo nie widziałem.
Ej, czyli jak to nie jest e, Monika i to nie jestem ja.
Zrobił reaktor.
Ja zrobiłem lewy reaktor na pewno, to chcę powiedzieć, bo wbiegłem do prawego i był tam Wietes i Jenna czekała przed, nie wiem czy go chciała zabić, ale raczej nie, nie ogarnę.
Ej, no nie no, Kuba nas robi w babówko na bank.
Ja mijałam też tego Wietesa i potem poszłam
Znaczy ktoś musi lecieć i tak, nie?
Ja włączyłem lewy reaktor.
do...
Ja w laboratorium poszedłem zrobić reaktor.
Ej, no znowu przegramy, bo nikt nie podejrzewa ani tego, ani
Ja... Ja
Ale możesz,
Kuby.
robiłem...
nie możesz podejrzewać, ja, ja jestem czysty i tak.
Robiłem antenkę pod Medbayem, jak było zgłoszenie centralnie. Przybiegłem od strony Medbaya właśnie.
A ja nie wiem, gdzie jest Medbay. Fajnie, że ja nie wiem, gdzie jest Medbay.
No także, no nie wiem. Cztery fragi są i nic nie wiem, kurwa,
Do góry jest
Musimy kogoś
nie wiem, czego się dzieje.
Medbay.
wyrzucić. Wyrzucić.
Kubiś, przyznaj się.
Kuba, właśnie.
To cię Jenna zabił od razu.
Wietes, gdzie ty byłeś, bo ty na utkanej siedzisz.
Tak jak w poprzednim.
Co?
Halo.
Jakieś podejrzenia? Halo?
Wietes.
Nie, ja dobrego widziałem Jenę i...
Wietes!
To tylko
Wietes do bana.
Nie wiem, Wietes w ogóle się nie odezwał chyba oprócz teraz.
Kuby, tylko Kuby nie widzieliśmy, tak?
Ja głosuję na niego. No.
Halo?
Ja na, ja na Kubę, bo tylko Kuby nie widziałem.
Teraz było cię słychać przez trzy sekundy.
Nie wiem, ten, ten przycisk, ten przycisk mi coś się psuje.
Ja też na Kubę.
To jest dobry, dobry
Łeb ci się psuje.
Zawrócenie crewmate'a.
Kuba nie jest crewmate. Ni chuja. Kurwa, tu jest tyle możliwości na tej mapce. Czy ja mam tu przejść? Jest tyle możliwości. Gdzie to kurwa jest? A ja mam wyżej. Chyba ktoś był ze mną tu po wisie, nie wiem kto tu poszedł. Ja w szoku jestem na tej mapie, ja tu nic nie wiem. Ciemno jak w dupie. Co to kurwa jest? Ja wszystko wiem. Jenna zabiła przy tej lawie.
Ty chyba gościu oszalałeś.
Ja wchodzę, jeszcze się cofnąłem zobaczyć, co to za
Ej, przysięgam.
Co?
kolor jest, mówię. I patrzę report, mówię, nie wierzę.
No to ładnie.
Ładnie Jenna tam żeś mu wykręciła łeb.
To
Jesteś pewien, Szymon?
Pewno, powiedz, po, powiedzmy tak, powiedzmy tak, wywaliliśmy Merganiego i on był.
proszę sobie zagłosujcie i zobaczycie, że przegracie.
Bo jakby był, no był, bo jakby gdybyśmy go nie wyrzucili, jakbyśmy go wyrzucili, a nie byłby, to byśmy już przegrali.
A skąd wiesz, że był? No tak, no to akurat racja, no zajebałem się w akcji.
No ja nie jestem.
No nie, ale skoro Szymon mówi, że Jenna zabija na
A koło-
A ty
antence.
Obok mnie, obok mnie było.
Ja byłem w Medbayu. Robiłem, od, odkładałem fiolki, wcześniej robiłem teleskop.
A ja widziałem Jennę.
Jak ty mnie widziałeś, jak ja cię nie widziałam?
Ja, na, ja słuchaj, przy, zobaczyłem coś koło siebie zielonego.
Słucham?
Mówię, kurwa, kto to zielony jest? Cofam się, a tam jest kurwa report. I zielona, a ty stoisz. Koło tego komputerka, co z nami jest temperaturę.
No to chyba wszystko jasne.
Leciutko już.
Nie no, mi się wydaje, że to ty, Jenna.
Chyba wszystko jasne.
Mi się wydaje, że to też Szymon.
Ja nie zabijam.
Ja pierdolę!
Ciule!
<laughs> Jak go ciulnęła.
Wiesz, że przegrałeś, Szymon.
Jenna, odjebałaś, odjebałaś.
Co jest, kurwa? O chuj, dobry wygrał. Dobry to jest jebany. Nie wierzę. Kurwa! Sekundę miałem, już dusiłem.
Dziękuję.
Mówię, kurwa, nie wierzę.
Mówiłam, że to jest
I tak Szymon nie mogłeś kliknąć, bo światło było zgaszone.
Ja
Kolejny raz
Szymon, przesuń się na mnie cały czas.
O kurwa mać, ale ja tam wyskoczyłem z Wenta i myślałem, że mnie zobaczy ktoś.
Oni, oni tak, oni są razem, to oni są szybko zabijają.
Ja
Tak, jest szybkie kille.
My się nie pierdolimy, kurwa.